Dobra, teraz sobie przetestujemy telefon OnePlus Nord 4 na nocnym nagrywaniu wideo. Zobaczymy, jaka będzie różnica w nagraniu. Także tu mamy kwiatek. No i idziemy sobie. Nagrywam to w 4K tym razem. 60 klatek. Bez stabilizacji. Mogę też użyć. Tutaj widać, że łysy już wstał na niebie. Co ważniejsze, mogę użyć zoomu, ale to już jest chyba maks. To jest maksymalny zoom. Z lampą troszeczkę tak rozbraja to, nie? Dobra, teraz te pomidorki. Muszę powiedzieć, że jest troszkę inna kolorystyka. Barwy są inne, ale ruch fajnie nagrywa ruch, jest bardzo płynnie. Myślę, że mój głos też fajnie nagrywa. Także myślę, wygląda to dobrze, jak na nocne nagranie. Chcę to wrzucić tak, jak teraz leci, bez kompresji. Tutaj mamy te kwiatki, ten murek. Chcę dodać jeszcze, że ten telefon jest sporo droższy od tamtego, więc jakość wideo jest zrozumiała, że będzie lepsza. Dobra, gdzie nasz ślimak? Kurwa, no, uciekł. Czy utopił się? Nie wiem. Nie ma naszego ślimaka. Za to mamy niezły zoom. Jakiejś wielkiej straty nie robi. Dobra. Tak to wygląda przy nocnym nagrywaniu. Lampę ma bardzo mocną, muszę powiedzieć. Fajny, płynny obraz. Jak najbardziej telefon się nadaje do YouTube'a. Też bardzo płynnie nagrywa te wideo. Wideo jest płynne. Ma dużo szczegółów.
To jest nocne wideo, także jest troszkę inne. Tutaj te liście. Przybliżanie, oddalanie, przybliżanie. Dobra. No tak, to testuję, więc chcę to pokazać. Chcę to pokazać tak, jak to leci. Bez jakiegoś tam, mówię, przygotowania. Więc dobrze, myślę, że tyle wystarczy. Widać, na co go stać. Zoom fajnie działa, naprawdę. Naprawdę zoom muszę pochwalić. Nie jest to może tak jak ten Galaxy S24, ale myślę, że jak na ten budżet jest bardzo dobrze. Także wideo jest super. No i dobra, tyle. Chciałem zrobić taki test ogólnie dla mojego szwagra, więc dlatego to nagrywam. A chcę właśnie akurat, dlaczemu by tego nie nagrać w nocnych warunkach. I chcę powiedzieć, że wrzucę to tak jak jest, bez przepuszczania przez żaden program, ale mimo wszystko i tak prawdopodobnie nie zobaczycie 100% jakości tego nagrania, ponieważ YouTube to mocno kompresuje, więc tak to jest. Więc na pewno nie zobaczycie maksimum jakości, ale myślę, że będzie ładnie. Dobra, a więc do następnych filmów. To tylko taki spontaniczny test. I na razie. Cześć.